Krótkie podsumowanie jeszcze nieotwartego okienka transferowego. I uwaga, zanim cokolwiek powiecie, jestem w pełni władz umysłowych. Na ten moment transfery są ok. <laughs> Oczywiście nie urywałem jeszcze dupy, ale na szczęście nikt nie wpadł na genialny pomysł sprowadzenia do Widzewa Roberta Lewandowskiego. Jeszcze. <laughs> Mam nadzieję, że tak zostanie. To jest po pierwsze. Po drugie, czekamy oczywiście na wzmocnienie pozycji numer jeden. Ja osobiście, bo uważam, że no niestety na weterana boisk polskich i niemieckich nie ma co już liczyć niestety, czyli na Rafała Gikiewicza, bo on niestety pokazał, że chyba pewne rzeczy go za bardzo przerastają. I czekamy na te hitowe transfery. No, zostały zrobione dwa, trzy, tak, dobrze mówię? W drodze są następne dwa, więc, więc do deklarowanych dwunastu troszkę jeszcze, jeszcze brakuje, ale myślę, że to jest kwestia czasu. Więc na ten moment wszystko jest ok. Aha, no i oczywiście jest sobota, tak? trzydziesty pierwszy przed Dniem Dziecka, więc, więc cóż, no. Zobaczymy, może jakiś prezent na Dzień Dziecka dostaniemy ze strony, ze strony władz Widzewa. No i co więcej, łapki w górę oczywiście i subskryb- subskrypcje, bo słuchajcie, tę kołysanka, tę kołysankę z Nibarem zaśpiewamy Wam w duecie. Na razie.